Hej wszystkim, to Juszes. Przed Wami też jakieś duże wydarzenie, wesele, bal czy inna ważna impreza. W tym filmie pokażę Wam, jak wygląda moja rutyna przed tego typu wydarzeniami i podzielę się z Wami kilkoma wskazówkami. Wszystkich zainteresowanych zapraszam więc do oglądania. Do standardowej pielęgnacji dodaję dokładny peeling ciała. Ten lubię za to, że jednocześnie i złuszcza martwy naskórek, i nawilża skórę, pozostawiając ją super gładką. Następnie myję twarz używając olejku od Creamy i szczoteczki sonicznej Luna, która wygładzi skórę, ale jest bardzo delikatna, więc jej nie podrażni. I na twarz nałożę nawilżającą maseczkę, którą sama przygotowałam. Wystarczy rozgnieść kawałek banana i dodać płatki owsiane. Pamiętajcie, aby w dni, kiedy macie jakieś ważne wyjścia, odpuścić sobie testowanie nowych masek lub takich o bardzo agresywnym działaniu, aby nie skończyć z jakąś reakcją alergiczną lub mocno podrażnioną buzią. Ta bananowo-owsiana maska jest w stu procentach bezpieczna, bo jest bardzo łagodna i w pełni naturalna. Zostawiam ją na twarzy na kilka minut i staram się w międzyczasie nie zlizać wszystkiego, a następnie ściągam maseczkę, przemywam twarz i nakładam krem nawilżający. I jeśli zdarzy się, że przed ważną imprezą pojawią się u Was jakieś wypryski, tak jak na złość u mnie w tym momencie, pamiętajcie o złotej zasadzie: nie wyciskajcie, zostawcie niedoskonałości w spokoju i pozwólcie w tej kwestii zadziałać magii makijażu. A makijaż zaczynam oczywiście od nałożenia podkładu, jak zawsze jest to mój ulubiony podkład z A A.
I even dream of you, I swear.
I do gładkiego rozprowadzenia produktu posłuży mi pędzel Say Makeup numer siedem.
See you all around my way. Been meaning to say hi, but I'm just way too shy. I gotta make you see this is.
Następnie sięgam po korektor, który wklepuję rozgrzanymi palcami.
And I wonder if you even notice me. And you gotta feel me.
Twarz utrwalam pudrem od Puro Bio i dużym, miękkim pędzlem.
I czas na brwi, podkreślam je cieniem z Kobo i używam pędzla Say Makeup numer jeden z dwoma końcówkami, którymi mogę najpierw precyzyjnie obrysować brwi, a następnie je wyczesać i zblendować cień, aby uzyskać bardzo naturalny efekt. Teraz sięgam po moją ulubioną paletkę Venus od Lime Crime i będę używać najciemniejszego cienia. Nabieram go na precyzyjny pędzel do załamania i nakładam na zewnętrzną część oka.
You gotta feel me.
I teraz miękkim pędzlem numer cztery od Say Makeup dokładnie blenduję cień.
All alone at night, I harbor
I znów sięgam po mniejszy pędzelek i dodaję więcej cienia, aby uzyskać lepszą głębię kolorów. Potem znów blenduję i gotowe. Piękne smoki z użyciem tylko jednego cienia. Aby dodać powiece odrobiny blasku, sięgam po pomadkę od Kat Von D, którą będę nakładać za pomocą pędzelka do ust na ruchomą część powieki. I zachęcam Was właśnie do takiego eksperymentowania z produktami. Ta pomadka na ustach zupełnie mi się nie podoba, ale nałożona na oko, no moim zdaniem petarda. I odrobinę dokładam też na dolną linię rzęs. Rzęsy tuszuję moją ulubioną maskarą od Wet n Wild.
when I'm your girl. Just wanna be your, just wanna be your girl.
I postanowiłam dokleić też sztuczne rzęsy, ale postawiłam na połówki, które znacznie lepiej się trzymają i nie musimy martwić się na imprezie, czy nagle nie skończymy z odpadającymi rzęsami. A te pełne właśnie zawsze odklejają mi się po jakimś czasie w wewnętrznych kącikach. I dodaję trochę tuszu, aby zblendować sztuczne rzęsy z moimi naturalnymi. I makijaż oka jest gotowy. Na twarz nakładam jeszcze róż i bronzer z paletki Kobo i używam do tego skośnego pędzelka Say Makeup numer dziesięć.
I even dream of you, I swear. Visions of you and I. See you all around my way. Been meaning to say hi, but I'm just way too shy. I gotta
Nakładam najjaśniejszy rozświetlacz z paletki Kobo, który nabieram na płaski pędzelek numer sześć.
crush. And I wonder if you even notice me. And you gotta feel me.
Would love you good. Just wanna
I na koniec na usta nakładam pomadkę Kat Von D w kolorze Ludwig. Podczas imprez, na których jest przewidziane dużo jedzenia, zdecydowanie wolę nosić delikatne kolory pomadek, na których nie będzie aż tak widać, jeśli produkt się trochę zje i zetrze. Aby utrwalić makijaż, spryskuję jeszcze twarz fikserem od Pierre René. I tak prezentuje się gotowy make-up. I teraz czas zdziałać coś z włosami. Na początku oddzielam partię włosów na czubku głowy, spinam ją sobie, a resztę kręcę, używając lokówki.
You gotta feel me. Would love you good. Just wanna be your girl. All alone at night, I harbor feelings for you. Holding my pillow tight. Sometimes I even touch myself. Imagining
Lekko tapiruję włosy u nasady i utrwalam je lakierem.
next time I see you, I'm gonna walk right.
I teraz lokuję włosy z wcześniej oddzielonej partii.
Gotta make you see this is more than just a silly crush. Wonder if you even notice me. And you gotta feel me.
Włosy rozczesuję i związuję w luźny, niski koczek. Koczek zawijam pod spód włosów i utrwalam wsuwkami.
And I wonder if you even notice me. And you got
Następnie roztrzepuję włosy, żeby wyglądały bardziej naturalnie i kręcę pasma okalające twarz. I gotowe. Tak prezentuje się nasz gotowy, pięknie połyskujący, rozświetlony make-up i upięcie a la taki udawany bob. To chyba w ogóle jest jedna z moich ulubionych fryzur. A jeśli chodzi o strój, mam na sobie sukienkę marki Numi i szpilki z Zary.
I myślę, że zawsze warto też nałożyć jakiś delikatny zegarek, aby nie przegapić żadnych ważnych, kluczowych punktów imprezy. A ze sobą nigdy nie zapominam zabrać pudru, używanej wcześniej pomadki, kilku wsuwek i ulubionego zapachu. I to już wszystko. Jeśli film się Wam podobał, zostawcie proszę łapkę w górę. Jak zawsze zapraszam Was na mojego Instagrama, na naszą grupę na Facebooku oraz do mojego sklepu nananana kropka p l. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!